Jak popsuć sobie cały proces diety i odchudzania? Pić słodzone napoje. Nic gorszego nie można zrobić. Teraz dam Ci pięć propozycji, które możesz wdrożyć, aby nie sabotować swojej diety i całego progresu. Woda gazowana, niegazowana, bez różnicy. Jeżeli masz problem z piciem wody, możesz dodać mięty, cytryny i jak najbardziej będzie to też w porządku. Kawa, bez znaczenia czy wybierzesz rozpuszczalną, czy prawdziwą, gorącą, z lodem, z mlekiem czy czarną. Najważniejsze, abyś nie dodawał tam cukru. Jednym wielkim mitem jest, że kawa odwadnia, kawa wcale nie odwadnia. Oczywiście dwie trzy filiżanki dziennie możesz spożywać. Idąc za ciosem, herbata. Oczywiście najlepszym wyborem będzie zielona, która jest naturalnym spalaczem tłuszczu, ale jeżeli wybierzesz białą, czarną, również nie ma problemu. Napoje zero. Nie musisz się ich obawiać, możesz oczywiście spożywać, ale z rozsądkiem, żeby nie było teraz tak, że zaczynasz pić dwa trzy litry coli, no bo nie oszukujmy się, ona bardzo uzależnia. Ja na przykład na co dzień nie spożywam za bardzo napojów zero, ale jak już zacznę pić kolę, to następnego dnia czuję po prostu taki pociąg, chciałbym więcej, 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 no i później się okazuje, że piję po cztery pięć takich puszek. No i też pamiętajcie właśnie rozmiar, czy mała, czy duża, jeżeli chcecie się napić, bo macie na to ochotę, no to nie ma większego już wtedy znaczenia. Wybieraj te małe, bo tu chodzi głównie o smak, a nie żeby się nawodnić takim napojem zero. Ostatnią moją propozycją będzie yerba mate, jeden z moich ulubionych napojów, a bardziej naparów. Dodaje energii i możemy ją pić przez cały dzień, bo zaparzamy tylko raz, a później tylko dolewamy wody. Daj znać w komentarzu, co Ty najczęściej pijesz, jakie płyny spożywasz w czasie redukcji. I oczywiście nie zapomnij dać lajka, dołączyć do moich subskrybentów, bo będzie więcej takich materiałów. Piona!